Ja chciałem tylko zakończyć ten swój wywód takimi danymi statystycznymi, które pojawiły się podczas gry wojennej z wiosny 79 roku. To była gra wojenna o kryptonimie Szaniec 79, gdzie no, sami autorzy tych planów agresji na zachód z Ludowego Wojska Polskiego, przypomnę, czy podkreślę, że ta gra wojenna Szaniec 79 odbyła się pod patronatem Wojciecha Jaruzelskiego. Sami oni napisali coś takiego. Prognozowane straty ludności przy uwzględnieniu rozśrodkowania z miast uznanych za szczególnie zagrożone. Tutaj Państwu od razu dodam rozśrodkowanie, czyli po prostu wyprowadzenie z najbardziej zurbanizowanych rejonów, zaludnionych rejonów prawie 8 milionów mieszkańców, między innymi z Warszawy, poza strefę uderzeń bezpośrednich i poza strefę skażeń. I tak tu jest, to jest podkreślone, zauważcie Państwo, jakby wersja optymistyczna, że jeśli uda się odśrodkować te rejony i tą ludność wyprowadzić, to właśnie przy uwzględnieniu rozśrodkowania z miast uznanych za szczególnie zagrożone i 40% ukrycia jej w budowlach ochronnych, których trzeba powiedzieć praktycznie nie było, straty ludności cywilnej są prognozowane na 3,5 miliona zabitych. Rannych i napromieniowanych z tego bezpośrednio od uderzeń jądrowych 2 miliony 100, w tym rannych 950 tysięcy, w strefach skażeń promieniotwórczych 850 tysięcy, od broni chemicznej i toksycznych środków przemysłowych 550 tysięcy. Ilość ludzi wymagających doraźnej pomocy medycznej i długotrwałego leczenia wyniesie 1,4 miliona. Liczba napromieniowanych ludzi będzie narastać i po upływie jednego miesiąca może zwiększyć się około 450 tysięcy, w tym straty bezpowrotne 100 tysięcy. Dlatego szczególnie istotne będzie przebywanie ludzi w ukryciach w ciągu co najmniej 2 dób po powstaniu skażeń, bowiem w tym czasie ludzie otrzymają 70 do 80% ogólnej miesięcznej dawki promieniowania. Wskutek napromieniowania dawkami śmiertelnymi w strefach i tak dalej padnie 100% bydła i trzody chlewnej oraz 50% drobiu, zaś w strefie B 7% obszaru kraju, około 50% wszystkich zwierząt. Należy się spodziewać w najbliższym czasie dalszych uderzeń jądrowych przeciwnika na ocalałe obiekty systemu komunikacyjnego i energetyczne, odbudowane przeprawy, przegrupowujące się wojska operacyjne i rezerwy na front zewnętrzny. Można również oczekiwać eskalacji użycia broni chemicznej, szczególnie trwałych, No tutaj są wymienione rodzaje tej broni dla utrudnienia odbudowy zniszczonych obiektów i elementów systemu komunikacyjnego. Do rażenia ludzi może być masowo stosowana kulkowa lub igiełkowa, mikstowa amunicja chemiczna. Zdecydowane pogorszenie warunków sanitarno-higienicznych i bytowych ludności stwarza przesłanki do użycia broni biologicznej. I później mamy nawet, oczywiście to są dane symulacyjne, ale mamy nawet opis konkretnych strat na przykład w gospodarce narodowej i na przykład podział na energetykę, elektrownię, Dolna Odra, Gryfino, Kozienice, Pętnów, Adamów, Konin, procentowa skala zniszczeń 100%, 100%, 100%, 100%, elektrociepłownie Żarań, Siekierki, Ołowianka, Gdynia, Łódź, Stalowa Wola, 50%, 30%, później już tylko 100%. Stacje rozdzielcze 100%. Przemysł obronny praktycznie wszystko prawie 100%. W przemyśle maszyn ciężkich i rolniczych Stocznia Północna, Stocznia Lenina 89% zniszczeń, Stocznia imienia Komuny Paryskiej, czyli wojskowa 100%, Stocznia imienia Warskiego w Szczecinie 70% i tak dalej, i tak dalej. No więc to, co określił mianem atomowego holokaustu Polski pułkownik Kukliński, co sprawiło, co stało się głównym motywem podjęcia współpracy z Amerykanami po to, żeby ten stosunek potencjału w jakimś sensie wyrównać i żeby doprowadzić do sytuacji różnymi narzędziami, w tym politycznymi oczywiście, do sytuacji, w której Sowietom ta wojna się nie będzie opłacała, to główny motyw jego podjęcia tej dramatycznej również dla niego decyzji w roku 72 to są dokładnie te straty, o których powiedziałem. Dziękuję.